Dzisiaj w takich okolicznościach przyrody mamy 13. Wybrałam się w teren, tata pojechał na ryby. Ja pojechałam sobie, poszłam połazić przed pracą. A tu taki sobie leży. Wreszcie coś konkretnego, świeżego, znaczy się konkretnego pod względem, że na pewno świeży. Ładna tyczka, teraz to już na pewno. Taki ósmaczek. Super. Jeszcze się tu pokręcę, nie wiem jak wyjdę, bo takie mokradła, że trudno się ruszyć. No tu mamy zakaz dokarmiania zwierząt. Widać przywieziona kiszonka. Pewnie na dziki. I tak to działa. A tu mamy przykład niesprzątania myśliwych po sobie. Jest jedna łuska. To jest druga łuska. I tu mamy podsyp. Co prawda to stare, już zardzewiało, ale widać, nie sprzątają po sobie. Jeszcze obchodzę taki teren. Tu trochę śmieci jest, no ale nie mam jak tego tu ogarnąć. Zebrałam trochę do worka, żeby to tak nie leżało. I idę w tą stronę. Tu stary parostek. Chociaż, no trochę obłamany. Chociaż nie taki stary.